Xardasie,
A, witaj mój drogi, dobrze, że jesteś.
po co mnie wezwałeś?
Adanos wezwał cię, abyś wypełnił swe przeznaczenie. Beliar wysłał już swojego posłańca na poszukiwanie amuletów.
Czym różnią się od siebie te amulety?
Każdy symbolizuje coś innego. Pierwszy wodę, drugi powietrze, trzeci ziemię, czwarty ogień, a piąty, najpotężniejszy, czyste zło. To on jest najbardziej potrzebny Beliarowi. Jednak bez reszty nie jest taki mocny. Następnie musisz zdobyć wszystkie amulety przed złym posłańcem, inaczej będzie koniec.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Powiedz mi, gdzie mogę znaleźć pierwszy amulet.
Gdyby to było takie proste. Wiem tylko, że przechowują go magowie wody. Poszukaj jakiegoś w mieście.
Dziękuję i do zobaczenia.
Mój mąż uważa inaczej.
I próbował pojednać ich ze sobą, jednakże bez skutku.
Trudno mi w to uwierzyć.
I pracuje niemal.
Przecież nic nowego.
Tam jest jakiś kapłan. Może on coś wie.
Człowiekowi swą boską moc. A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Przepraszam, czy możesz na chwilę przerwać?
Oczywiście.
Jestem Londar.
Witaj, ja nazywam się Watras i jestem tutejszym kapłanem. Co cię do mnie sprowadza?
Gdzie mogę znaleźć jakiegoś maga wody?
Stoisz przed nim, ja jestem magiem wody.
To świetnie. A wiesz może, gdzie mogę znaleźć amulet wody?
Co? A skąd ty wiesz o tym świętym przedmiocie?
Zostałem wybrany przez Adanosa, aby powstrzymać Beliara przed zawładnięciem ziemią.
Wyobrażałem cię trochę inaczej, ale skoro tak mówisz, to będę musiał ci zaufać.
Świetnie, powiedz mi, gdzie jest amulet.
Znajduje się w świątyni magów. Dam ci mapę i na pewno trafisz. Śpiesz się, Beliar na pewno już wie, gdzie jest pierwszy amulet.